Pani dyrektor, to na pewno ogromna satysfakcja, że po dziesięciu latach ten obiekt raz, że on się w ogóle nie zestarzał, dwa, on spełnia swoje funkcje i chyba faktycznie jest sercem kulturalnym tej gminy,
Tak, to jest olbrzymia satysfakcja. Za każdym razem, kiedy przyjeżdżają do nas osoby z zewnątrz, odwiedzają nas bibliotekarze z całej Polski, ludzie kultury z całej Polski, poszukując inspiracji w momentach, kiedy remontują swoje obiekty albo budują swoje obiekty, bo w wielu miejscach w Polsce wiedzą o naszej bibliotece, że jest piękna, funkcjonalna, nowoczesna, ale też wiedzą, że ma bardzo ciekawą, szeroką działalność. Tak jak pan powiedział, to na pewno jest serce kulturalne naszej gminy. Mamy wspaniałych seniorów, wspaniałych, pełnych pasji, którzy chcą się rozwijać. Mamy bardzo prężnie działający Uniwersytet Trzeciego Wieku, ale mamy też cudowne i bardzo, na bardzo wysokim poziomie grupy artystyczne. Grupa teatralna, która jest trzykrotnym laureatem ogólnopolskich konkursów teatralnych. Dwukrotne drugie miejsce, jeden raz trzecie miejsce. Do, do pełni szczęścia brakuje nam tylko Mistrzostwo Polski, ale myślę, że, że czas pokaże i czas, czas przed nami, bo to są naprawdę małe dzieci. Mamy wspaniale funkcjonujący zespół taneczny, mamy śpiewające dzieci, także wszystkie i dzieci, i młodzież, i dorośli, i seniorzy mogą się u nas rozwijać i się rozwijają, są pełni pasji. Mamy wspaniałe stowarzyszenia, koła gospodyń wiejskich, tak jak wspomniałam, Uniwersytet Trzeciego Wieku. Mamy też szerokie grono czytelników i dzięki projektom, które realizujemy, między innymi dzięki projektowi Blisko, to jest projekt dwuletni, mamy naprawdę ciekawe warsztaty, zajęcia, spotkania autorskie. Wystarczy powiedzieć o tym, że całkiem niedawno był u nas Przemek Kossakowski. Z autorów dla dzieci gościliśmy u siebie pana Kazdebkę, który też jest jednym z najbardziej lubianych autorów książek dla dzieci. Także mnóstwo rzeczy, które organizujemy, które realizujemy. I myślę, że tak jak pan powiedział, można powiedzieć, że to kulturalne serce gminy Czarny Bór, ale też dlatego, że gmina Czarny Bór ma cudownych, wspaniałych mieszkańców, pełnych pasji, którzy chcą się rozwijać i chcą do nas przychodzić.
których ten budynek pokoleniowo integruje.
Tak, pokoleniowo. Tak jak powiedziałam, są u nas i seniorzy, i dzieci, i młodzież, i osoby dorosłe, i wiele projektów, które te pokolenia ze sobą łączą. A projekt, o którym powiedziałam, który też dzisiaj podsumowywaliśmy, w, te, w ramach tego projektu współpracuje z nami czternaście różnych organizacji. Robimy to wspólnie właśnie z Uniwersytetem Trzeciego Wieku, z organizacjami pozarządowymi, z kołami gospodyń wiejskich i z naszymi okolicznymi szkołami i sąsiedzkimi bibliotekami.
Panie wójcie, dziesięć lat to naprawdę szmat czasu, ale tutaj z tej sceny dzisiaj wybrzmiały informacje, jakby to było wszystko wczoraj. Ten czas, kiedy zaczynaliście to budować, to była bardzo ważna inwestycja, ale obarczona ogromnym ryzykiem. Dzisiaj pan jest usatysfakcjonowany?
Oczywiście, bo ten obiekt się nie starzeje, dlatego my cały czas myślimy, że on powstał w, w ubiegłym roku. Przez to, że on tętni życiem, że wiele ważnych wydarzeń się w naszej gminie tu odbywa, to ten obiekt się nie starzeje i, i, i nie żałuję każdej jednej decyzji, która była trudna przy podjęciu obudowie tej, tej, tego obiektu. Nie były to łatwe momenty. Wiem, że projekt był wymagający, ale chcieliśmy osiągnąć taki efekt, żeby on spełniał rolę serca kulturalnego naszej gminy. I mogę z pełną satysfakcją powiedzieć, że po dziesięciu latach on taką rolę spełnił.
I mimo upływu czasu ten obiekt nie traci na świeżości, on jest ciągle nowoczesny. On jest chyba ciągle jednym z najnowocześniejszych, najciekawszych centrum biblioteczno-kulturalnych w ogóle w regionie.
No to jest pana redaktora opinia, ale podzielam tą opinię, że rzeczywiście jest nietypowy, wzbudza zainteresowanie, bo tylko takim obiektem możemy zainteresować właśnie pięknem architektury i, i takie były założenia, żeby zainteresować, nawet pobliskość, bliskość tego obiektu ze szkołą miała zainteresować dzieci czytelnictwem i ten poziom został osiągnięty. I, i to jest dla mnie podwójna radość, że każde pokolenie tu ma swoje miejsce i właśnie o taki obiekt nam chodzi.